Teraz nagrywam film. Tego wtedy nie robiłem.
To pan jest z tego, z, z Kamienia Pomorskiego, tak?
Pa tak, tak, Państwo wtedy to od nas, przed nas kupywali, nie?
Także tutaj to wszystko, bo to było, mówię, z tego, także to wszystko.
Proszę poczekać na chwilę na schodach.
Przewoziliśmy jeszcze to z tego, z, ze Szczecina. Z, y, tak, tak jest dobrze, tak mnie się cieszę, jest.
Dziękuję. Proszę poczekać, bo ja film nagrywam sobie.
No, widzę, widzę.
I tak właśnie. Proszę na razie nie wychodzić, bardzo bym prosił.